Dzień dobry, witam Was, kochani. Dzisiaj chcę Wam przedstawić fragment powieści, która jest delikatnie powiedziane smutna. Jakiś czas temu Artur Czekajski się skontaktował ze mną i poprosił, żebym przedstawił fragment jego powieści. To jest opowiadanie o młodej kobiecie, która była maltretowana nie tylko od swojego partnera, od y, najmłodszych lat. Na szczęście już ten problem nie istnieje. Długi czas nie wiedziałem, jak to przedstawić. W sensie jako, jako samo przedstawienie to nie był problem, tylko że w tej opowieści będzie słychać dużo wulgaryzmów i nie wiedziałem, jak słuchacze odbiorą to. Inna rzecz, że w codzienności takie słowa słyszymy na ulicy, w pracy, nawet w domu. Sami używamy. Ale pomyślałem, że tak jak powiedziałem, że w codzien- codzienności słyszymy te słowa, ten temat przemocy domowej jakby coraz częściej się staje też codziennością, co dla mnie jest godne zwrócenia uwagi. To przerasta w taką epidemię, coraz częściej się mówi o tym. Same media często, sam słyszałem, nagłaśniają ten problem. To znaczy, że, że, że naprawdę powaga tego tematu jest ogromna.
Zawsze przeżywałem takie historie. Sam jakoś nie, nie, powiedzmy, że nie przypominam sobie, żeby był ma-, maltretowany. Albo jak ktoś mnie maltretował, to nie rozumiałem. Ale naprawdę nie rozumiałem, na przykład jak facet potrafi maltretować e, kobietę, nie mówiąc znęcać się nad dziećmi, maltretowanie nad dziećmi, to, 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 to już nawet e, brak mi słów. Naprawdę nigdy tego nie rozumiałem i chętnie się zgodziłem przedstawić e, część e, tej powieści. Jeszcze Artur nie, nie wydał oficjalnie, ale jest w P D F-ie. Rozmawiałem z nim. On, ja będziemy udostępniać, żeby mogli jak najwięcej ludzi przeczytać tą powieść. Rozmawiałem też z Anią Kuberek, bohaterką, jeśli to tak można nazwać, tej historii. Młoda kobieta, trzydziestoośmioletnia. Trudno się rozmawiało, bo rozumiem, to jest temat, który powracając uderza w psychikę. Jedynie co Ania wielokrotnie mi dziękowała, że chce pomóc. Ja nie wiem, czy to można nazwać pomóc. Pomoc. Jeśli jest tak, to się cieszę. Może przejdę do przedstawiania tego fragmentu, ponieważ to jest temat, no, na który można rozmawiać długo, długo, długo. Naprawdę trudno mi jest znaleźć słowa, ale naprawdę jeśli mogę pomóc, I tym sposobem wspierać te, nie chcę brzydko mówić, ofiary. Po prostu chcę to zrobić i, i dziękuję Arturowi, że się skontaktował ze mną i poprosił mnie o przedstawienie jego powieści. Sam Artur mi napisał: jestem Artur Czekajski, mam czterdzieści lat, pochodzę z Katowic. Od kilkunastu lat piszę wiersze rymowane. Jestem autorem czterech tomików z tego rodzaju poezji. Od pewnego czasu piszę książkę opartą o fakty, które, której fragmenty chciałbym zaprezentować w radiowej audycji internetowej. Książkę, którą piszę, to los Ani Kuberek, aktualnie trzydziestoośmioletniej kobiety, która od najmłodszych lat przechodziła przemoc domową. Szacun, Artur, że chcesz nagłaśniać to. O ile mogę, pomogę ci w tym. Poprosiłem też Anię, żeby mi napisała parę słów. To nie jest ani biografia, ani krótki kawałek jej życia i co przeżyła, sami usłyszcie. Nazywam się Anna, mam trzydzieści siedem lat, byłem ofiarą przemocy tak naprawdę od dzieciństwa. Jak dziecko ojciec się znęcał nad nami psychicznie i fizycznie. W dorosłym życiu niestety też poszłam drogą ofiary. Poznawając swojego sprawcę, był bardzo miłym, troskliwym, kochającym partnerem, ale również ojczymem dla moich dzieci, którym pozwalał na dużo więcej niż ja sama, twierdząc, że dzieci mają mieć dzieciństwo, które on nie miał. Ale nigdy bym się nie spodziewała, że on zostanie największym koszmarem mojego życia i moich dzieci. Zanim uciekłam, mój sprawca zmanipulował mnie, wzbudził we mnie strach, lęk, ale również obniżył mi tak samoocenę i wartość o sobie, że czułem się nikim, niczym, ale również nie wierzyłem, że dam sobie radę bez niego. Nikt nam nie pomógł, a jak już chciał pomóc, to tylko po to, by się dowiedzieć, co się dzieje w naszym życiu. I na tym ta pomoc się kończyła.
I znowu ze wszystkim byłem sama, a mój mąż miał znowu powód, by mnie skarcić za to. Dzisiaj mogę powiedzieć, że żyjemy tylko dzięki mojej matce chrzestnej, która jak dowiedziała się, jakie piekło przechodzimy, była ze mną, nie odwracała się ciągle, dawała mi poczucie, że jest i mogę na nią liczyć. To był właśnie moment, w którym stwierdziłem, że albo ona mi pomoże, albo ona mi pomoże, albo popełnię samobójstwo, przed którym za każdym razem się broniłam, ale to jakim sercem i oparciem dała mi moja matka chrzestna, powodowało, że dzisiaj, jako upadły anioł, powstał. Jestem kobietą, która walczy ze sprawcami przemocy, pomaga ofiar przemocy wydostać się z swojego piekła, bo nikt nie zrozumie tak tej osoby, jak sama była ofiara, która potrafi wejść w życie tej osoby. Książkę, którą piszę wraz z autorem Artur Czekajskim, ma być przestrogą dla ofiar przemocy, ale również pokazaniem im, że można się z każdego piekła wydostać i żyć szczęśliwie. Normalnie, ale przede wszystkim bezpiecznie. A ludzie otworzyło oczy, by zaczęli reagować, nie udawać, że czegoś nie widzą, albo że ich to nie tyczy, ale musimy pamiętać o tym, że to możesz być dzisiaj ty, ta osoba, która uratuje komuś życie i to dzięki tobie ktoś może żyć i się uśmiechać. Pamiętaj, życie drugiego człowieka jest tak samo dużo warte jak i twoje. Nie bądź obojętny. Reaguj. Naprawdę nie wolno nam być obojętny do takich rzeczy. Tym bardziej, że naprawdę, naprawdę ten problem jest coraz, coraz blisko nas. Coraz częściej słyszymy takie historie, a często jesteśmy świadkami nie, nie samego maltretowania, ale widzimy osoby, które widać, że są maltretowane. Nie tylko od partnerów w ogóle, bo to może się zdarzyć nawet i w pracy. Niby nie, nie wygląda tak strasznie, ale to też jest, też jest sposób przemocy nad, nad kimś.
Bo przemoc nie musi być tylko między partnerami. Na nieszczęście jest między ludźmi. Ale przejdźmy do fragmentu powieści Artura. Tragedia, którą przeżywałam, nie zwalniała mnie w żadnym stopniu z usługiwania mojego świętojebliwemu księciu. Gdy nie zdążyłem na czas ugotować obiadu, usłyszałem, że taka szmata i kurwa do niczego się nie nadaje. Kiedy mu tłumaczyłem, że nie potrafię na niczym się skupić po śmierci brata, stwierdził tylko, że wkrótce sama tak skończę, a on tego dopilnuje. Chciałam, by mi wtedy ulżył i skończył moje męki, na co ironicznie odrzekł mi, że jeszcze nie da mi takiej satysfakcji. Na pogrzebie brata mój prześladowca najpierw odegrał teatrzyk z kupieniem drogiego wieńca ku pamięci mego brata, a w drodze na cmentarz z wymalowanym na swej ohydnej twarzy cynizmem zwrócił się do mnie, że po chuj tak płaczę i robię pośmiewisko z siebie przed ludźmi, skoro i tak nic to nie zmieni. Nawet w tak trudnym dla mnie czasie nie potrafił powstrzymać się od złośliwości. Po powrocie do domu pobił mnie ponownie, tym razem za przedstawienie na cmentarzu. Potem dołożył od siebie słowami, że jestem nic nie warta, bo doprowadziłam do tego, że ktoś, na kim mi najmocniej zależało, jest już po drugiej stronie. Wysiadłam wtedy psychicznie, totalnie. Podchwyciłam leżący na blacie nóż i pocięłam sobie solidnie ręce. Niestety moja próba samobójcza okazała się nieskuteczna. Wraz ze śmiercią Dawida straciłem wiarę, nadzieję i chęć do walki. Pragnęłem tylko i wyłącznie śmierci zamiast życia w wiecznym podleniu. Zaczęło mi być obojętnie, czy pobije mnie lżej, czy mocniej. Wręcz nakłaniałam go, by bił mnie tak, by mnie zabić. Jedno, czego pragnęłem, to urodzić temu popaprańcowi syna, który przypominałby mi mojego zmarłego brata.
Ograniczał mi wszystko, co tylko można, od jedzenia po możliwość wychodzenia z domu do sklepu lub lekarzy na kontrolę w związku z ciążą. Mój kochający mnie prawem pięści przydupas taki dał mi wybór, że albo ze sobą skończę, albo nadal będę gnębiona. On tymczasem znalazł sobie kolejną paniusię do bzykania. Przesiąknięta negatywnymi emocjami, żyłam na skraju obłędu i rzeczywistości, a jednocześnie dostawałam ataków agresji, w których sama stawałam się nieobliczalna i gotowa zadać komuś ból, którego sama doznawałam. Śmierć brata i bezustanna przemoc ze strony bestii całkowicie mnie rozsypała. Zaczęłam myśleć, że jedyną szansą na wyjście z tej sytuacji jest samobójstwo. Odebrał mi to, co najcenniejsze – człowieczeństwo. Przymykam oko nawet na to, że sypiał z inną kobietą. Byłam posłuszna jak nigdy, a jednocześnie obojętna i wyrachowana niczym mój oprawca. W tym sensie, że nawet dzieciom przestałam okazywać uczucia. Myślę, że taka zimna suka byłaby ideałem dla Mariuszka. Jedyne, czego na tamten moment pragnęłam, to zdechnąć jak pies pod płotem. Podkreślam słowo zdechnąć, a nie umrzeć godnie jak człowiek. Moja godność od dawna na wysypisku demoralizacji. Innym razem, gdy byłam mocno pobita, a ślady agresji widocznie były na moim ciele, wysłał do sklepu moją córkę Wiktorię, która w trakcie zakupów ukradła garść cukierków do kieszeni. Kiedy zwyrodnialec o tym usłyszał, spuścił jej pasem takie lanie, że całe plecy i pupę miała koloru fioletowego. Kiedy stanęłem w obronie dziecka, zostałam pobita do nieprzytomności. On dalej wyżywał się na niej. W szkole przed wychowawczynią Wiktoria winę za jej wygląd wzięłam na siebie. Powiedziałem, że straciłem kontrolę nad sobą i pobiłem właśnie dziecko, bo ukradło te cholerne cukierki. Własną wersję zdarzeń powtórzyłem przed kuratorem, który przyszedł do naszego domu po sygnałach ze strony dyrekcji szkoły. Córce także kazałem mówić, że to ja jej zrobiłem tą okropną krzywdę. Za znęcenie się nad dzieckiem zostałam postawiona pod sądem rodziny.
Mój zepsuty do szpiku kości pan i władca, by być pewny, że wezmę winę na siebie, urządził krwawy spektakl w domu. Przyprowadził dwie żywe kury do domu, zgromadził dzieci w salonie i na naszych oczach ukręcił im łby, a następnie w ordynarny sposób pozbawił je wnę- wnętrzności, po czym kazał wyparzyć, obrać z pierza i ugotować smakowitego rosołu. Nie omieszkał przy tym dodać, że jeśli za pobicie mojej córki spotka go jakaś, jakakolwiek kara, skończymy jak te biedne ptactwo domowe. W międzyczasie nadal toczyła się przeciw mnie rozprawa w związku z pobiciem Wiktorii. Mój toksyczny partner wpierw uznał naszą córkę Asię, a następnie wpadł na pomysł, że aby sąd nie odebrał nam reszty dzieci, powinniśmy do kolejnej rozprawy wyznaczyć datę ślubu. Wniesiono dobrem dzieci, zgodziłem się. Wyrok sądu był dla mnie feralny. Moja córka Wiktoria do wyjaśnienia sprawy została oddana pod opiekę swego ojca, a ja poniosłam słoną cenę za to, że kryłam tego bydlaka. Terrorysta nie byłby sobą, gdyby nie zaczął wmawiać, że powinnam się spodziewać surowej konsekwencji, skoro podnoszę rękę na własne dziecko. Pieprzony aktorzyna za rolę wiecznie pokrzywdzonego powinien dostać Oscara. Ironia całej tej sytuacji polega na tym, że im mocniej wmawiał mi, że stoję za pobiciem córki, tym głębiej w to wierzyłam. Stawałam się na to najgorszą, a jemu wszystko uchodziło płazem. Po odebraniu mi córki załamałam się kompletnie, jakby znowu ktoś wyrwał mi serce. Poszłam do rodzinnego domu i na tym samym strychu, gdzie swój żywot skończył Dawid, miałem ochotę zrobić to samo. Pętla wisiała mi już nawet na szyi, ale zabrakło mi odwagi, by kopnąć w pierdolony i przeklęty stołek i ze sobą skończyć. W dniu przeznaczonym przed sąd, w którym moja córka mogła mnie odwiedzić, opętany dręczyciel dostał wezwanie, w którym oskarżono go o znęcenie się nad córką.
Ja oczywiście dostałam za swoje, a moją córkę wyznał od pierdolonych konfidentów i kapusi oraz zagroził, że jeśli zezna przed sądem prawdę, to będzie ukochaną mamusię odwiedzać na cmentarzu. Rozstanie z córką w tamtym dniu było bolesne, ale było to jedyne bezpieczne rozwiązanie. Mogłam skończyć w piachu. Było mi wszystko jedno, ale moje dziecko nie było niczym winne. Podczas kolejnej rundy bokserskiego wyżywiania się na dnie rozkrwawił mi łuk brwiowy, złamał kostkę w nodze, a moja ręka była spuchnięta jak bania. Przed naszym ślubem odbyło się w naszym domu spotkanie ze znajomymi, które na upartego można nazwać połączonym kawalerskim i panieńskim, na którym mój opiekun pod wpływem zbyt dużej ilości alkoholu sponiewierał mnie przy gościach. Po pewnym czasie zaciągnął mnie podstępem na strych i tam dokończył dzieła. Chciał zmusić do samobójstwa. Pewnie by się tak stało, ale weszli na tą sytuację znajomi i po raz kolejny zostałam wśród żywych. Rozwścieczone ludzkie monstrum pchnęło mnie na szklaną szafkę, a gości wyrzuciło z domu. Ślub i przygotowania do niego to były kolejna odsłona parodii. On wybierał mi suknię, on zmuszał do udawania, jak, jaka jestem z nim happy. Żyłam w ocenie zakłamania i jak Titanic zmierzałam na dno. Mój wspaniały kapo miał jeszcze jedną pierdoloną umiejętność. Potrafił bić tak, by nie było śladów. Nie chciałem tego ślubu. Na wspomnienie tego dnia robi mi się po prostu niedobrze. Oznajmiłam to jeszcze panu i dostałam od niego dawkę przypominającą. Skopał mnie po plecach i skakał po nogach, a potem kazał założyć wstrętną, długą, złotą suknię, która skrupulatnie zakrywała jego dokonania. Uczestniczyłem w żenującym widowisku. Podpisując papiery w urzędzie rozbeczałem się, bynajmniej nie ze szczęścia, jak większość kobiet w tamtym dniu, ale z bezsilności. Byłem kurewsko świadoma, że podpisuję na siebie wyrok. Mama też to widziała, składając mi życzenia. Czułam się, jakbym podpaliła lont w bombie zegarowej, która za chwilę rozsadzi wszystko dookoła.
To był ten fragment powieści Artura, którą mnie poprosił, żebym wam przedstawił. I niezależnie, że nie było miło to zrobić, jednak postanowiłem, że warto chociaż część usłyszeć. A całość można znaleźć, jeśli się obejrzymy uważnie wokół nas. Życzę wam, nie wiem, czy to jest na miejscu, ale jednak wam życzę uśmiechu i relaksu. Bądźcie szczęśliwi.